S sześć Sławno-Słupsk to jeden z dwóch odcinków realizacyjnych S sześć od Koszalina do Słupska. Ten odcinek rozpoczyna się między węzłami Sławno Zachód i Sławno Południe, w miejscu, w którym kończy się wcześniejszy odcinek Sianów-Sławno. Roboty drogowe obejmują między innymi wykonanie podbudowy z kruszywa łamanego, a na części trasy są już wykonane warstwy bitumiczne. Sławno Południe to pierwszy węzeł na tym odcinku. Będzie stanowił połączenie z drogą wojewódzką numer dwieście pięć. S sześć dalej przecina rzekę Wieprza i kanał miejski. Powstaje tu most o długości dwieście dwadzieścia dwa i pół metra. Jest to najdłuższy obiekt mostowy na tej trasie. Budowa prowadzona jest metodą nasuwania podłużnego. Segmenty są kolejno wykonywane na stanowisku prefabrykacji i nasuwane na podpory. Na części trasy trwają jeszcze prace ziemne. Powstają nasypy drogowe. Sławno Wschód to ostatni węzeł w rejonie Sławna. Łączy S sześć z drogą wojewódzką numer dwieście dziewięć. Prowadzona jest tu również budowa wiaduktu węzła drogowego. Kolejny węzeł drogowy to węzeł Wrześnica. Przy tym węźle zlokalizowana jest wytwórnia mas bitumicznych, która pracuje na potrzeby tego odcinka S sześć. Obecnie już ponad jedna czwarta odcinka S sześć Sławno-Słupsk przykryta jest warstwami bitumicznymi.
Na wschód od węzła Wrześnica obowiązują tymczasowe organizacje ruchu. Z pomocą ciężkiego dźwigu powstaje tu most M S jedenaście. S sześć w odległości około dwunastu kilometrów od Sławna przechodzi na teren województwa pomorskiego. Budowane jest tu górne przejście dla zwierząt. Jeden z dwóch takich obiektów na tym odcinku S sześć. Na przecięciu z linią kolejową Koszalin-Słupsk powstaje wiadukt, który ma rezerwę pod budowę w przyszłości drugiego toru. Sycewice to ostatni węzeł drogowy budowany na odcinku S sześć Sławno-Słupsk. Roboty bitumiczne sukcesywnie postępują na kolejnych fragmentach realizacyjnych tej trasy. W rejonie miejscowości Reblino budowane jest drugie górne przejście dla zwierząt. Jeszcze w lipcu ruch przed Słupskiem zostanie przerzucony na jezdnię równoległą. Umożliwi to budowę jezdni głównych drogi S sześć. Odcinek kończy się na włączeniu w obwodnicę Słupska.